HOTRES. System rezerwacji hotelowej. Nasz system rezerwacyjny HOTRES jest idealnym uzupełnieniem strony internetowej hotelu i pensjonatu. Intuicyjny interfejs sprawia, że rezerwacja online nigdy dotąd nie była tak prosta. W trzech krokach gość wybierze pokój, opcje dodatkowe oraz potwierdzi rezerwację zadatkiem. Płatność może być realizowana kartą, przelewem lub poprzez popularny w Europie PayPal. Do obsługi rezerwacji przygotowaliśmy rewelacyjny panel. Z powodzeniem zastąpi oprogramowanie recepcji, a dostęp przez internet umożliwia wgląd w rezerwację z każdego miejsca na świecie. Dla gości zagranicznych oferta pokoi i pakietów jest prezentowana w trzech wersjach językowych, a dodatkowe funkcje, takie jak powiadomienia e-mail, S M S, to tylko kilka powodów, dla których warto wybrać HOTRES. HOTRES to doskonałe narzędzie marketingowe, które umożliwia sprzedaż ofert specjalnych, na przykład Sylwester, święta czy długie weekendy. Sprzedaż odbywa się za pośrednictwem strony W W W oraz partnerskich portali noclegowych, dzięki czemu oferta trafia do ogromnej liczby odbiorców. Dla stałych gości system przewiduje funkcje lojalnościowe, oferując kody promocyjne, rabaty oraz narzędzie do masowego rozsyłania promocji, czyli newsletter. Zapraszamy do poznania pełnej oferty na w w w kropka hotres kropka p l.